Cześć kochani, witam Was serdecznie u mnie na kanale, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić na taki luźniejszy film, w którym sobie bardziej pogadamy niż poradzimy. A będzie to mianowicie film o tym, co mnie osobiście i totalnie subiektywnie zaskoczyło podczas odchudzania się. Zapraszam. Jesteśmy u mnie w sypialni i moi drodzy, nie zdziwcie się, jeżeli będę zbyt się ruszała na tym nagraniu. Ci, co już znają to ujęcie, to wiedzą, że ja teraz siedzę na piłce, ci, co nie, to Was informuję, siedzę na piłce, <laughs> takiej do fitnessu, więc dlatego mogę Wam nieco tak w kadrze się ruszać albo podskakiwać. No, mam nadzieję, że przywykniemy do tego wszyscy. Z moim wielkim brzuchem jest mi o wiele łatwiej teraz do Was mówić, jak siedzę w takiej, a nie innej pozycji. No ale dobra, wytłumaczyłam się, przejdźmy już do konkretu. Wiem, że lubicie filmy takie pogadankowe, lubicie filmy, gdzie wspominam, gdzie mówię totalnie o swoich odczuciach, więc stwierdziłam, że warto jest nagrać jakiś materiał, gdzie powiem Wam na podstawie swoich doświadczeń, które uważam, że są no już całkiem spore, bo to kurczę, tego lata miną 4 lata, jak zaczęło się takie, nie wiem, można powiedzieć, nowe życie. W każdym razie wiem, że takie rzeczy lubicie, więc dzisiaj Was trochę zagadam, a zaczniemy sobie od tego, że ja przede wszystkim, zaczynając odchudzanie, nie wiedziałam, że będę mieć takie problemy z higieną osobistą. Już od razu na dzień dobry idziemy z grubej rury. Ale już Wam tłumaczę, o co chodzi, bo to może tak poważnie brzmi, ale nie jest aż tak poważnie. Ja nie wiem, co się dzieje, czy to... bo wiemy, że nie istnieje coś takiego jak detoksy, mam nadzieję, że Wy wiecie. Człowiek nie potrzebuje przerwy od jedzenia, nie potrzebuje detoksu sokowego czy tam wodnego, żeby zaczął lepiej funkcjonować. Jeżeli mamy sprawne nerki i sprawną wątrobę, to my jesteśmy detoksowani, cały czas jest wszystko w porządku. Ale na początku odchudzania się, kiedy... Wydaje mi się, że to też może być z kontrastu, bo z bardzo niezdrowego żarcia przeszłam na bardzo zdrowe. Początek mojego odchudzania się był taki książkowy. W każdym razie na początku miałam tak, że rzeczywiście miałam wrażenie, że cały czas mi brzydko pachnie z buzi. To jest pierwsza sprawa i mogłam myć zęby ciągle i ciągle miałam jakiś taki niefajny posmak. I kąpałam się tak po 3 razy dziennie. A nawet jak tego nie byłam w stanie <laughs> zrobić, to czułam, że to potrzebuję. I to trwało tak pierwszy tydzień, pierwsze 2 tygodnie. Miałam wrażenie cały czas, że jestem jakaś taka oblepiona, śmierdząca, cały czas coś czułam. Było mi tak bardzo tak nieswojo, ale nawet nie tak jak jest źle, kiedy jest lato i mamy nadwagę i nadmiernie się pocimy i nam się wydaje, że jesteśmy tacy klejący się i tacy no nie dzisiejsi, tylko to było takie też uczucie od wewnątrz, że ja czułam, że ja Brzydko pachnę też w środku, nie wiem, jak wam to powiedzieć, to jest troszeczkę obrzydliwe. No ale na początku miałam wrażenie, potem to sobie dopisałam, że może ja się oczyszczam. Nie wiem, na ile to jest prawda, na ile mogło następować wtedy oczyszczenie się, ale może to był jakiś, słuchajcie, ten zespół odstawienia niezdrowego jedzenia i zespół odstawienia niezdrowego życia. Po prostu, że mój organizm się buntował, że on już nie dostaje tego wszystkiego, co złe, co dostawał dotychczas, tylko nagle weszłam na taką zdrową kuchnię. No nie potrzebowałam tego absolutnie detoksu sokowego, wystarczyło po prostu zacząć jeść lepiej i myśleć podczas jedzenia, ale to mnie bardzo mocno zaskoczyło. Co ciekawe, zauważcie, ja nie ćwiczyłam w tamtym okresie intensywnie. Przecież początek odchudzania się to są raptem spacery. Długie, bo długie i bardzo męczące dla osoby, która waży ponad 120 kg, bo ja robiłam wtedy po 2200 w jedną stronę, czyli no niecałe 5 km dziennie. Dzisiaj wiem, że to nie jest może dużo, ale dla tamtej Pauli z przeszłości to jest bardzo dużo. I miejcie też dużo pokory wobec tego, z jakiego punktu zaczynacie, bo dla kogoś przejście kilometra może być dużo i powinniśmy mieć szacunek jakby do tego, że ten człowiek zaczyna zmianę i że ten kilometr jest dla niego trudny i pochwalić go, kiedy to zrobi, a nie sugerować, że a ja to robię 10 kilometrów. No, dla tamtej Pauli to było całkiem sporo, ale nie był to wysiłek jakiś, nie wiem, jak bieganie albo ciężki trening, więc tym bardziej zabawne, nie wiem, czy to śmieszne, czy nie, jest to, że mój organizm tak, a nie inaczej reagował, a to oczywiście minęło. To oczywiście minęło, no pewnie rachunki za wodę w tym czasie były większe, pewnie przebierałam się po kilka razy dziennie, ale minęło bezpowrotnie. Drugą rzeczą, która mnie bardzo zaskoczyła podczas odchudzania się, to była moja cierpliwość, a raczej jej brak. Ja potrafiłam wchodzić na wagę i rozpłakać się, że ja schudłam tylko kilogram, mimo że ja wiedziałam, że ten kilogram jest moim celem. Może koło kilograma tak aż bardzo nie płakałam, ale na przykład jak było 800 gramów, no to to już dla mnie była tragedia. To jest, wiecie, tylko 200 gramów od kilograma. Ja dzisiaj wiem, że nie ma czegoś takiego jak za wolne chudnięcie i staram się Wam też to tłumaczyć, że nie wolno się załamywać tym, że schudliśmy mniej niż zakładaliśmy, bo w odchudzaniu nie ma dolnej granicy. Najważniejsze jest to po prostu, że chudniemy albo że nie tyjemy. A ja cierpiałam na początku na każdym kilogramie. Może inaczej. Sam początek, takie pierwsze kilka kilogramów, to była raczej euforia. Potem już człowiek chce troszeczkę przyspieszyć, że dobra, już 3 kilo poszło, no to dawajcie teraz 13. Jest się takim hej do przodu, no i nagle zaczyna się dłużyć. To troszeczkę jest tak jak w ciąży, nie? Że początek ciąży się bardzo dłuży, potem jest drugi trymestr i to wszystko tak idzie, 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 idzie i potem znowu końcówka zaczyna się dłużyć. To ja tak samo miałam w odchudzaniu.
Że to falami tak przychodziło i odchodziło, przychodziło, odchodziło. Raz mi szło tak, że ja byłam dumna na przykład z tego, że chudnę kilogram tygodniowo, a raz miałam w mózgu tak, że byłam załamana, że to jest tylko kilogram tygodniowo, co jest zdrowym chudnięciem, a ja sobie, wiecie, załamywałam się, myślałam, a dlaczego nie 10 kilo i tak dalej, i tak dalej. Jednakże dwie rzeczy mi pomagały. Każdy myślę, że może mieć inne te rzeczy, które na niego będą działać. Ja Wam powiem o swoich, może moje na Was zadziałają, będziecie chcieli sobie troszeczkę podejrzeć. Pierwsza jest taka, że ja mówiłam o tym Andrzejowi, czyli mojemu obecnemu mężowi, że no po prostu mu jojczałam, a on wiedział, co z tym jojczeniem zrobić, że idzie Ci świetnie, to jest bardzo dobry wynik, spójrz, że to jest kilogram do przodu, znaczy do tyłu, we mnie kilogram do tyłu, a do przodu w mojej walce i w moim postępie, że to wszystko i tak minie, czas upłynie i tak dalej. A drugie to jest właśnie to, że ja sobie cały czas mówiłam, że gdybyś się nie odchudzała, to byś była w gorszej sytuacji, a tak to jesteś te na przykład pół kilo już do tyłu, do przodu. <laughs> Wiem, o co chodzi. Zawsze sobie myślałam, że czas by i tak płynął. Gdybyś wtedy nie zdecydowała się na odchudzanie, to czas by i tak upływał i teraz byłabyś, może nie w ciemnej dupie, ale nie byłabyś o te właśnie pół kilo szczuplejsza. A dokładając, że teraz było pół kilo, tydzień temu było na przykład pół kilo i za tydzień będzie pół kilo, a gdybyś się nie odchudzała, to by nie było tego łącznie 1,5 kilo, no to spójrz, w o ile lepszej sytuacji jesteś, gdybyś się nie odchudzała. Nie wiem dlaczego, ale na mnie to jakoś mega działa. Że czas i tak upływa, i tak by upływał, więc fajnie, że ty to robisz, bo gdybyś tego nie robiła, to nie działoby się nic. Śmieszne, nie? Taki punkcik trochę zabawny, bo w sumie zaskoczona byłam i jestem dalej swoją niecierpliwością, ale jednocześnie prostotą tego, jak łatwo nad tą niecierpliwością byłam w stanie zapanować. Trzeci punkt to jest, słuchajcie, nie chcę, żebyście mnie wzięli za próżną, ale to będzie coś związanego z wyglądem. Ja nie wiedziałam, że komplementy mogą przeszkadzać. Ja nie wiem, czy jestem człowiekiem, który lubi o sobie mówić, czy który nie lubi. Nie mam z tym zazwyczaj problemu. Mam okresy lepsze i gorsze, gdzie wolę się chwalić albo gdzie wolę się nie chwalić. Zależy, jaka jest też sytuacja w życiu, z kim rozmawiacie i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście na początku to, że ludzie mnie komplementowali, było super. Super świetne, motywujące i tak dalej, i tak dalej. Ale potem nagle, nie powiem Wam kiedy to, no to była już jesień, zima na pewno, to było po 3-4 miesiącach odchudzania się. Te postępy już były rzeczywiście zauważalne coraz bardziej i dla coraz większej ilości osób i no każdego dnia mogłam sobie pozwolić na to, żeby wyglądać lepiej, bo to już był taki etap powoli zmiany garderoby. Ja w pracy od koleżanek głównie dostawałam Tyle komplementów i one jakby nie mogły się nagadać na ten temat, że Boże, jak ty świetnie wyglądasz, że i teraz możesz nosić to i to i siamto i to i w ogóle ja nie wiedziałam, że ty masz nogi, że ty masz coś tam. I one tak ciągle i mówiły, i mówiły każdego dnia, co jest w ogóle turbo miłe przede wszystkim, ale ja miałam już tego dosyć. Ja chciałam, żeby przez moment przestano mówić o tym, że ja się odchudzam, bo zaczęłam się już tego troszeczkę po prostu wstydzić. Cieszyłam się, że mam lepsze ciało. Cieszyłam się, że mogę nosić lepsze ciuchy, że lepiej wyglądam, aż chciałam lepiej wyglądać. Zaczęłam się malować, a tu jakiś obcas, a tu jakaś rajstopa, coś się działo. To było wszystko super i mnie to kręciło, ale na moment chciałam po prostu, żeby tak było, ale żeby już nikt o tym nie mówił, nie pytał się mnie, bo ja już przestawałam wiedzieć, jak ja mam się zachować i co ja mam gadać, bo każdy dzień był taki sam. No, szłam do pracy, wyglądałam lepiej, owszem, świetnie, ale ileż można o tym gadać? Tym bardziej, że nie było wtedy motywatorki i ja nie za bardzo miałam też umiejętność przekazywania tej wiedzy, nie za bardzo wiedziałam, czy mogę, to nie była jeszcze moja taka pełna metamorfoza, więc to wszystko było takie, jak taki kruchy i cieniutki lód. I nie zrozumcie mnie źle, bo to nie jest jakby przez taką próżność czy coś takiego. Po prostu nie chciałam być już na świeczniku. Nie chciałam, żeby ta moja zmiana i te moje kilogramy były na świeczniku. Też nie czułam się może na to gotowa, bo właśnie to było aż 15-20 kilo, ale dopiero 15-20 kilo. Wiecie, o co chodzi? Jeszcze człowiek ma coś takiego, że ja uważam, że dobre jest mówienie o zmianie i chwalenie się tym, że się odchudzamy, ale jest coś takiego w nas, zwłaszcza w kobietach, i ja wiem, że wy wiecie, o czym ja mówię, że najchętniej to ja bym schudła, jak nikt nie patrzy. Ja bym przyszła dopiero na gotowe. <laughs> Na gotowe. Z gotowym w sumie powinnam powiedzieć. I ja coś takiego w tamtym okresie miałam, że kurde, a jak nie wyjdzie, a jak coś, to będzie taka siara, bo już wszyscy widzą, że zaczęłam, że mi idzie i w ogóle, i w ogóle. Także najchętniej bym się schowała i schudła sobie gdzieś po cichu. Wiem, że to jest złe, to jest zaburzone myślenie i powinniśmy wręcz na odwrót szukać pomocy, szukać wsparcia, chwalić się tym odchudzaniem, rozmawiać o nim, wychodzić do ludzi. No tak się łatwo mówi teraz, jak już się przez ten cały proces przeszło. No niemniej jednak to było ciężkie. Ja byłam zaskoczona tym, że można się nie tyle co znudzić, ale można się wkurzyć na komplementy, można się na nie obrazić, albo że można się tak nimi bardzo zawstydzić. No i ostatnia rzecz, która mnie zaskoczyła, kochani, to było to, że ja nie wiedziałam, że odchudzanie jest takie przyjemne. Że gdzieś na końcu tej całej drogi ja okazało się, że w odchudzaniu mam swoją pasję. W tym sensie przyjemne, bo ja nie powiem, żeby chodzenie i pocenie się na siłowni było super przyjemne, ale z tego można zrobić rzecz przyjemną. To jest właśnie fajne w odchudzaniu. Że jeżeli wyjdziemy z założenia, że ja się teraz odchudzam, ale na swoich warunkach, na swoim gruncie, wedle własnych zasad, własnych zasobów itd., itd., to z tego można uczynić swoją pasję. Wczoraj nawet miałam taką refleksję a propos posiadania dziecka, że jak przed ciążą myślałam sobie, że zajście w ciążę i posiadanie dziecka To jest koniec jakiegoś etapu i początek następnego. Owszem, to jest prawda, ale zależy, pod jakim kątem Wy to rozumiecie, bo ja to rozumiałam w ten sposób, że jakieś życie się kończy, a takie jakby moje nowe życie się zacznie. Że ja coś stracę na rzecz tego, że coś sobie zyskam. A dzisiaj tak sobie to wszystko przemyślałam, jeszcze raz jakoś ta myśl była we mnie żywa i okazuje się, że to właśnie tak nie jest, że po prostu zaczyna się nowa dziedzina Twojego życia, która Ci nic nie zabierze, bo dziecko Ci nie zabierze życia, tylko da Ci, wytworzy Ci jakby nowe pole, które może stać się Twoją pasją. Poznałam to po tym, że zamiast, bo ja myślałam, że tak jest, że jak się pojawia dziecko, to jest tak, że nagle trzeba kombinować, co tutaj z nim zrobić, żeby móc dalej robić te czynności, które się robiło na przykład przed ciążą, nie? Czyli chcę iść potrenować, to teraz muszę zadzwonić po babci czy tam po nianie, żeby się tym dzieckiem zajęła. A to właśnie tak nie jest, bo to możesz sprawić Ty swoim podejściem do sprawy, że otworzy się nowa dziedzina Twojego życia, która sprawi, że zaczniesz szukać możliwości trenowania z dzieckiem. Albo która sprawi, że zorganizujesz sobie i dziecku czas tak, że ono będzie mogło w domu leżeć na macie edukacyjnej, bo ci się trafi dziecko, co leży na macie i się bawi, a Ty zaczniesz ćwiczyć przed telewizorem, mimo że dotychczas tego nie robiłaś, no ale stanie się to Twoją taką nową pasją, odnajdziesz się w tym, no bo sytuacja Cię do tego gdzieś tam popchnęła. Tak samo jest z odchudzaniem. Jeżeli ja wyjdę z założenia, że początek mojej diety to jest katorga, bo ja muszę zmienić wszystko, byleby tylko schudnąć, to to oczywiście, że będzie męczące, bo ty sobie zakończysz swoje fajne życie z fajnym jedzeniem na rzecz czegoś, w czym będziesz ciągle cierpieć. Ale jeżeli dostosujesz swoje odchudzanie do swojego życia i wpleciesz je umiejętnie, odnajdziesz w nim pasję do gotowania, do robienia zdrowych zakupów, do ćwiczenia, do masowania celulitu, to nie będzie tak, że ktoś ci zabrał twoje życie, a ty teraz musisz cierpieć, cierpieć w nowym życiu, byleby schudnąć i wrócić do starego, tylko ty wymieszasz stare życie z nową umiejętnością, którą życzę ci, żebyś rozkochała w sobie, albo żebyś ty się w niej rozkochała, żeby to wszystko się tak fajnie pomieszało, a nie żeby to było jednym wielkim cierpieniem, jakimiś katuszami i tak dalej, i tak dalej. I to mnie zaskoczyło, bo ja myślałam dotychczas i tak się odchudzałam, że dieta to jest koniec świata, to jest koniec życia, że ja muszę przecierpieć, zacisnąć zęby po prostu aż do krwi, żeby to się w końcu udało. A to nie, właśnie cały czas szłam w złą stronę, cały czas myślałam pod złym kątem i wczoraj mając to przemyślenie właśnie a propos dziecka, że, bo to było zupełnie w ogóle o czymś innym, ja myślałam chyba o rozszerzaniu diety dziecka i czytałam jakieś artykuły i tak sobie myślę, o, że to jest takie ciekawe, to jest ciekawe i nagle się tak zatrzymałam i myślę sobie, ej, ja się w to chyba wkręcę, mi się to podoba, czuję motylki w brzuchu, jak czytam o tym rozszerzaniu diety.
I myślę sobie wtedy, że wow, to nie jest tak, że ty musiałaś z czegoś zrezygnować, żeby zacząć się interesować nową, nową rzeczą, jaką jest przyjście na świat dziecka czy coś takiego, tylko to ci się tak ładnie wplata i zaczynasz się w tym odnajdywać, mimo że wcześniej nawet o tym byś nie pomyślała. No i potem jakoś analogicznie mi przyszło na myśl, że to rzeczywiście też jest tak w odchudzaniu. Przecież za moim sukcesem, a mogę tak swoją metamorfozę nazywać, stoi to, że mi się to wplotło w życie po prostu i że się w tym odnalazłam. I na tym będziemy kończyć. Przemyślcie sobie tę sprawę. Wiem, że troszeczkę zagmatwałam tą ostatnią wypowiedź, ale mam nadzieję, że się zrozumiemy. Tymczasem ja uciekam robić sobie obiad. Obiad, który będzie się składać, słuchajcie, z podsmażonych warzyw, piersi z kurczaka i ryżu. Zrobię sobie taki jakiś gulasz, który zagęszczę sosem sojowym i łyżeczką skrobi ziemniaczanej, żeby mieć jakiś sosik taki ala, żeby w czymś to pływało. A Was zachęcam do tego, żeby zostawić łapki w górę, jeżeli Wam się podobał ten materiał. Napiszcie mi w komentarzu, co w ogóle myślicie o tym, co ja powiedziałam, co Was zaskoczyło w Waszym odchudzaniu się. No i co, widzimy się w następnym materiale. Pamiętajcie tam Facebooki, Instagramy, łapki, komentarze wszędzie. Będę Wam bardzo za to wdzięczna. Subskrybujcie też ten kanał, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, pa pa!